Witam serdecznie archiwum, dzień dobry. Słuchajcie, oglądamy zwiastun Wiedźmina 4, którego się w sumie nie spodziewałam na Game Awardsach. Podobno były przecieki, ale ja nie wiem, mnie jakoś to totalnie ominęło. Wow! No dobra, no to jest!
Iza podkreślenie radia podarował ZEU 931.46.
Dziękuję!
Trzymam za słowo.
Dobrze, no to masz subika. Masz subika. A jak to się tutaj robi? Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Już szykuję subika. Dziękuję ci, najdroższy sub w historii Twitcha. Dziękuję ci bardzo serdecznie, masę miłości. Powiedz mi, czy taki nick mam napisać na twoim, na obudowie? Bo na obudowie ma być nick taki. Dziękuję ci bardzo serdecznie. Chwileczkę, poczekajcie, bo ja próbuję przelać pieniądze sobie. Sekunda. Uno momento, por favor. Czekaj, czy ja dobrze robię? Iza radia, czekaj, tu, tu. Idzie? Czekaj. O, jest! No i chuj się zepsuło. Dziękuję bardzo! Dziękuję, Iza, za 1000 złotych. Jezus Maria, dziękuję.
Sakebini Gifted tier 3 sub to Iza podkreślenie radia.
Udało się uzbierać na komputer. Dziękuję ci bardzo serdecznie. Masę miłości proszę na czacie dla Izy. Dziękuję ci bardzo, bardzo mi miło. Dlatego usera markerem obiecuję, że wpadnie ich jeszcze trochę w takim razie. <laughs> Dziękuję. To nie Iza, no to ktoś Iza Radia, no jakby nick taki, tak? Skąd ja mam wiedzieć? No jakby... Jak to wojownik? Skąd mam wiedzieć, kto to jest? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Dziękuję ci bardzo serdecznie. Naprawdę bardzo, bardzo doceniam. Thank you very much. To jest wojownik, mój że warrior, ale nie wiem, który jakby no, poprosiła mnie tutaj na to konto, więc dałam na to konto, no. Dziękuję bardzo. Jest mi serio bardzo miło. Dziękuję, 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 dziękuję. A, udało się! Mamy na komputer, moi drodzy! Mamy na komputer! Woo! Mamy na komputer. Dobra, puszczam szybciutko tego. Puszczam szybciutko trailer. Aha, nie mam dźwięku. A, bo ja mam czekajcie, opóźnienie mam u siebie. Dziękuję, dziękuję.
Pana to. Nie to!
Najdroższa córko, patrzyłem, jak dorastasz. Z ciekawskiego dziecka wyrosłaś na niezwykłą dziewczynę, pełną wdzięku, mądrości i dobroci. To niespokojne czasy nas kształtują. Nie, lecz przeciwności losu i to, jak stawiamy im czoła. Masz złote serce i hart ducha, by przetrwać największe wyzwania. Kochana, najdroższa, nastał dzień, w którym wypełnisz swoje przeznaczenie.
Jak w ogóle zobaczyłam CD Projekt, to miałam takie wow! Siema, Koka. 23 północ. Ty, ale graficznie to ładnie wygląda.
Przebacz mi, córko. Nie miałem innego wyjścia.
Będę tą, która przyniesie zbawienie.
Ale chyba usta nie idą z językiem.
Wiedźmin?
Wiem.
Wiedźmin! Od kogo mieszek wziąłeś? Nie, nie możesz! Tak każe zwyczaj. Została wybranką, wybranką Bogu!
Nie! To wasz wybór!
A, no tak. Ale będzie pod polski, nie? Też. Spoczko metal, trzymaj się. Cześć, Kropeczek. Bo zawsze był pod polski, nie? Lip sync.
Harem Faratosera Holga Oleptej
Ej, ale teraz jak to widzę na słuchawkach, to totalnie inaczej brzmi.
Van Fera.
Wracaj do wioski. Uciekaj, już!
Nie! Muszę ich uratować! Ocalić moją wioskę!
Ocal siebie! Biegiem! Do domu! Do ojca! Już!
Nie no, trójka była pod to w grze.
Nie mieszaj się po wszystkie.
Jeden zostaje wybrany. Nasz
Rysiu. A ciekawe, że nie używa swoich mocy tutaj. Oprócz tej... Aha! Dobra, ja w 720p wyglądam. Tu jest nowy znak. Ale faktycznie walka wygląda tak realistycznie. Ej, bez kitu! To dlatego ona była ten... To fajnie walki wyglądają.
Było jej iść do lasu. To wybranka. Tak każe zwyczaj.
Ale dlaczego ona została... Dlaczego ona została... No... Kto nią nożem rzucił? Ej, ale to mnie ciekawi, nie? On tutaj płacze nad nią, kurwa, a ona i tak miała zginąć.
My tylko tego chcieli, by poszła we mgłę, dołączyć do bogów.
Bogów! Tu nie ma żadnych bogów. Tu są tylko potwory.
Dobrze! Ło!
Dobrze. Ktoś tam miał problem, że kobieta. Wiecie co? Bo bardzo dużo teraz ludzi będzie gadać, że to jest kwestia Sweet Baby, że oni się w to wmieszali. Ale szczerze powiedziawszy, no to jest jedyna opcja tak naprawdę, jeśli nawet by miała być poprawna politycznie, bo Ciri jest najbardziej poprawną politycznie. Nie dość, że jest kobietą, to jest lesbijką, czy tam biseksualną, więc rozumiecie. Natomiast mi wcale to nie przeszkadza, bo może oni mają właśnie dobrą historię. Może ona straciła moce, nie wiadomo. Może coś się zadziało w trakcie. Ja jestem pewna, że CDP przedstawi nam naprawdę dobrą historię. Tego jestem pewna, także myślę, że będzie fajnie. Mega koksem z tym teleportowaniem. No była. Natomiast czy co się działo po próbie traf? Czy była próba traf? No z jakiegoś względu może musiała być, może straciła moce, a widocznie kanonicznie według przynajmniej CDP-u ona poszła w stronę Geralta, nie została u ojca, nie? Także możliwe, że straciła supermoce. A może to będzie powrót do tego, będzie musiała je jakoś odzyskać. Skoro to ma być, wiecie. Ale mi się wydaje, że za tym kryje się o wiele większa historia. No, jak fabuła dowiezie, słuchajcie, gramy Ciri. Naprawdę, widzowie, mogło być naprawdę gorzej. Serio. Mógł być facet. Dla niektórych, bo ja wolę grać facetem. No dobra, a co mają powiedzieć kobiety? Bo ja wolę grać kobietą? No, a my na przykład nie narzekamy, że gramy facetem. Dlaczego zawsze jest narzekanie, że gracie kobietą? Oczywiście rozumiem, że ludzie mają poczucie, że jest poprawność polityczna. Rozumiem to. Bo sama to odczuwam, nie? I też mi to przeszkadza. Ale no come on, bez przesady, tutaj akurat jest Ciri. No były o tym plotki, tak, że było Ciri, będzie Ciri, było już mówione dużo, dużo wcześniej. Tak, to jest prawda. I na początku nie byłam przekonana do jej wyglądu, ale przyznam szczerze, że ona tutaj wygląda zajebiście. Ona tutaj wygląda zajebiście. Może trochę mam wrażenie, trochę za wysoko oczy ma osadzone, bo ona miała troszkę niżej. Ale uważam, że bardzo, bardzo ładnie wygląda. I ma wszystko, w ogóle ma różne elementy, Eder zauważył, ma różne elementy zbroi Geralta. Połączenie wszystkich różnych zbroi jego, plus jego miecz ma tutaj. No, znaczy stara rura. Pamiętajcie, że ona miała 21 lat w trójce. To tutaj ona wygląda, jakby miała z 28. Po prostu. 10 lat różnicy prawie, że. <laughs> Może to jakaś wiolka. No nie, to nie jest żadna wiolka, dlatego że nawet w angielskiej wersji wypowiada się na końcu Geralt o niej. Tylko w polskiej nie dodali.
Także ja uważam teraz, bo na początku nie mogłam się przyzwyczaić, bo mi się bardzo Ciri podoba z trójki, ale jednak teraz dopiero zobaczyłam różnicę w grafice, nawet w cinematiku. Chociaż cinematic w trójce też był taki dość, dość konkretny. W sumie to jest cinematic właściwie. Ale czekaj, na samym początku jest napisane, poczekaj. Z jasnym problemem na niezapowiedzianej karcie graficznej Nvidia GeForce RTX. Nie no, ona nie jest emerytką, no co ty. O, ładnie, no. Nie, stara, powinna się w domu siedzieć i dzieci wychowywać, stara rura, no. Jakie uśmiercił w trójce? Da się uśmiercić w trójce? Ciri? Nie da się. Czekaj, ale coś się da, że ona nie chce wrócić. A tak, jak jesteśmy dla niej niemili. Tak. Jak jesteśmy dla niej niemili i Geralt w sumie mają w piździe totalnie. <laughs> I przyznaje się, bierze za nią pieniądze. W sumie to tak za bardzo do niej nie podchodzi i mają w dupie. To ona w tym momencie się poświęca i nie wraca. Co potem te wiedźmy rozwalasz, okej. Jest zakończenie, że nie wraca z białego zimna, ale nie ma potwierdzenia, że zginęła, bo nie widać nigdy ciała. No właśnie, może być tak, że ona po prostu nie chciała się już mu pokazać. Miała go w dupie, nie? Mi się wydaje, że <laughs> Ban na grę. Mi się wydaje, że to nie jest tak, że nie uśmiercili. Ej, ale kurde, no ja czekam. No gra na pewno nie będzie aż tak wyglądać dobrze, bo ciężko byłoby. Przede wszystkim trzeba byłoby mieć, kurde, wykokszony komputer za kilkadziesiąt tysięcy. Ale... No jedynie to zwróciłam uwagę, że proporcje twarzy się delikatnie nie, ten, czekajcie. O, tylko że tutaj... Nie, to nie jest to. Tu jest taka, no to jest graficznie też ten, nie? Graficznie też. To jest z gry bezpośrednio, a no to jest cinematic. I ona jest podobna, ale mam wrażenie, że troszeczkę jakby jej oczy są o wiele bardziej do góry. Ma bardziej pociągłą twarz tutaj. Ale wiecie, co najbardziej mnie zabolało, na początku zabolało? Że to nie jest ten sam głos, a się okazuje, że to jest ten sam głos. Tylko po prostu babeczka już jest 10 lat starsza, nie?
Tak, to też Olga, prawda. Geralt ma nieco inną twarz, więc ona może, ale mimo wszystko, szczerze, podoba mi się tutaj. Tu jest o wiele bardziej realistyczna w porównaniu do tej wersji, więc jest też taka zmęczona życiem. Ta walka wygląda też tutaj, przedstawiona jest jako taka męcząca dla niej. Wcale nie taka prosta, jak się wydaje, nie? I to też jest fajnie pokazane. To mi się też podoba, że to nie jest takie, o, bo przyszła sobie wykokszona Ciri, nie? Także jestem ciekawa całej historii. No mi też, powiem szczerze, że coraz bardziej się do niej przekonuję. W tej fryzurze w ogóle fajnie wygląda. Trailer z Gwinta? Pokaż YouTube. A czy w ogóle to, że ona nie jest pod OP? Oj, krytyka zwiastuna Wiedźmina 4. Zawsze będzie krytyka, nie? A potem nagle, o, to jest zajebista gra. Wszyscy, co krytykują, to są sezonowcy. Nie no, trzeba krytykować gry ogólnie, ale zazwyczaj to ludzie tak krytykują, a potem jak już się nagle sprawdzi, to... Gwint, Gwint 4, Gwint trailer. No, Geralt to też inaczej wygląda.
Nilfgaardians!
No, Geralt tu totalnie inaczej wygląda. Cześć, Lucy.
Let me guess. She's got a dragon.
No będzie, na pewno będzie troszeczkę inny wygląd. Ale i tak fajnie wygląda. A tutaj, a ten moment, ja na początku myślałam, że ten trailer nie jest tak fajny jak te poprzednie trailery z Wiedźmina. Ale jak go oglądam na słuchawkach, to jest. Jest.
My tylko tego chcieli, by poszła we mgłę, dołączyć do bogów.
Bogów?
Nie ma żadnych bogów.
Tu nie ma żadnych bogów. Tu są tylko potwory.
O, to jest dobre! To jest dobre! Podoba mi się, ciary mam. Ty, ale najlepsze jest to, jak zobaczyłam CDP na początku. Czy jak gram męskimi postaciami w grach, to odbiera ci to immersji? Nie. Nie, ale jeśli mam wybór, to gram damską, bo mi tak jakoś wygodniej. Po prostu lubię grać damską. No bo jak jeszcze mam opcję romansów, no to lubię romansować się tam, ale generalnie... No cześć Vivace, powiedziałam Vivace. Ale generalnie to nie mam czegoś takiego, że nagle gram mężczyzną, to źle. Nie, nie, nie. I tutaj ten moment, jak się pojawia CDP. Wczoraj jak zobaczyłam, mówię, ja pierdzielę, nie? No way! Giga super, że pokazują. Powiedziałam się ma Vivace, Vivace. Naprawdę powiedziałam się ma Vivace. Dlatego kozak. Ja się cieszę, że Ciri będzie. 6 minut lepsze niż kilka sezonów na pewnym znanym portalu streamingowym. Słuchajcie, ja jestem wielką fanką CDP-u. Jakkolwiek się tam robiło, jakie mieli opóźnienia, błędy. Ja jestem fanką, bo wiem, że bardzo dobrze przedstawią nam historię i questy, więc ja jestem kupiona. Ja jestem kupiona. No ale wiadomo, że no to będzie i tak, trzeba będzie na to poczekać. Trzeba będzie na to poczekać kilka lat, nie? Ale ma być trylogia, więc super. Aż się nie mogę doczekać! Fajnie! O! Super, moi drodzy, super. Dajcie mi znać, co sądzicie. Ja się już naprawdę nie mogę doczekać, bo uwielbiam Wiedźmina, więc Wiedźmin i Cyberpunk to są moje dwie ulubione, najulubieńsze gry, więc tym bardziej. Więc tym bardziej się nie mogę doczekać. Przewidywana premiera 2027. Ale przewidywana, oni nie mówili. No to nie tak daleko. Ale nie, poczekaj, mamy teraz 2025. No to za 3 lata, no. Dobra, bo mamy 2025. Nie wiem, dlaczego pomyślałam, że to za 2 lata, ale przecież dopiero się zaczyna ten nowy rok. No to 2027 to tak realnie, nie?
No, zobaczymy. Czyli tak 2,5 roku, 3 lata. Bo w zależności kiedy, bo może być na początku roku, ale raczej w połowie roku pewnie będzie gdzieś premiera. O kurde, wszyscy będą w to grać, ale ja też. A, ja muszę to na premierę zagrać. Nie ma opcji. Dajcie znać, moi drodzy, co sądzicie o tej gierce, o zwiastunie. No bardzo fajny, ja czekam na więcej zwiastunów. Jestem bardzo ciekawa ogólnie, jak to będzie wyglądało. Pozdrawiam serdecznie. Ło, nie mogę wyłączyć nagrywania.